Zaczynamy. Mam telefon, na tym telefonie y, będę odczytywał od Was pytania.
Czyli czytać umie.
Y, no i będę po prostu starał się jak najczytelniej odpowiedzieć.
Nowy rzecznik myśli politycznej Donalda Tuska postanowił zorganizować internetowe spotkanie ze społeczeństwem, które nazwał Live Chat. Nazwa odważna i zachęcająca. Zbitka obcych słów live i chat to wstęp do obietnicy.
Starał się jak najczytelniej odpowiedzieć.
Obietnicy rozmowy.
Od razu mówię, y, mogę na jakieś konkretne bardzo pytanie odpowiedzi nie znać, ale moim zadaniem będzie to, żeby
Czy była? A skąd? Szłapka, znany i uznany D J na imprezach Trzaskowskiego, w nowej roli pokazał, na czym będzie polegała interakcja.
taką wprost z obywatelami, będę starał się jak najwięcej korzystać z mediów społecznościowych.
Wygląda to mniej więcej tak. Ja, Szłapka, odczytuję coś, co mam.
Y, mam pierwsze pytanie od Marcina.
Mówię, czyli Tusk mówi, wysłuchacie, komentarze zablokowane, a łapki z poparciem to ewentualnie proszę bardzo, ale tylko w górę. Po zapoznaniu się z live chatem pana Adama Szłapki, rzecznika rządu, postanowiłem wyjść do młodzieży i zapytać, czym jest live chat, bo Adam Szłapka, nie ukrywam, zbił mnie z pantałyku. Czymkolwiek jest pantałyk. Idziemy.
Żywy czat, który odbywa się online w, ty, w trybie, w trybie realnym.
To jest czat na żywo w internecie.
Na żywo, czyli trzeba mieć możliwość rozmowy.
No. No pewnie tak.
Rozmowa to jest tak jak my teraz.
To jest rozmowa.
No.
Zapytajmy kogoś odrobinę starszego, z trochę bardziej zaawansowanym peselem. Być może starsi trochę inaczej rozumieją live chat.
To jest na żywo rozmowa w internecie.
Po prostu.
To chyba tak.
Trzeba móc rozmawiać.
No chyba tak.
Live chat. Chat.
No, live chat, rozmowa na żywo.
A można nazwać live chatem przemówienie? Bez możliwości interakcji?
Nie. Nie.
Sam Szłapka to kwintesencja zapowiadanych zmian, totalnego przyspieszenia prac rządowych i wyczekiwanej rekonstrukcji.
Nie ma już na co czekać. Ruszymy z robotą bez względu na okoliczności.
No i mamy Szłapkę, który po odkryciu Ameryki
Będziemy na pewno pracować z dziennikarzami poprzez konferencje prasowe, poprzez spotkania, poprzez briefingi.
nawet Boreckiemu naobiecywał.
Wczoraj rozmawiałem z Adamem Szłapką, powiedział, że będzie dyskusja, jeżeli chodzi o udział w naszych konferencjach, no bo do tej pory się zachowywaliśmy nie tak, jak oni by sobie życzyli. Ja się pytam, no ale o to o co chodzi? No pan nie wie, przecież rozbijaliście konferencję premiera. Ja mówię, przepraszam, my zadawaliśmy pytania tak jak każda inna redakcja.
Szłapka mówił, że komunikacja kulała,
Skończyły się już czasy bieganinki.
Skromność jest w życiu codziennym cnotą, w życiu publicznym czasem, czasem bywa wadą i my musimy po prostu więcej o tym, co, co, co zrobiliśmy, mówić.
by pochwalić się sukcesami PiSu.
osiemset plus, mas, masywne wzmocnienie programu, który wcześniej się nazywał pięćset plus, dodatkowe, dodatkowe środki dla polskich rodzin.
Rzeczą, którą trzeba podkreślić, że właściwie mianowanie na rzecznika rządu pana Szłapkę jest pierwszym elementem i jedynym jak do tej pory tak zwanej rekonstrukcji rządu przez Donalda Tuska. Żadnego innego elementu nie było.
Podobnym live chaterem był w przeszłości prawdopodobny guru Szłapki, niejaki Urban Jerzy,
Spotkałem się z tak skrajnymi plotkami, że wzrosną ceny wszystkich towarów.
który dokładnie tak samo pojmował sprawę polityki informacyjnej rządu.
Takich pesymistów chyba w Polsce nie ma.
Wtedy jednak było to wytłumaczalne.
Wiadomo, że wzrosły w środku roku ceny kuku.
Komuna, polityczny zamordyzm, prześladowanie opozycji i dla jasności przywołuje czasy Urbana.
Wiadomo, że zgodnie z regułami gry.
Za wszelkie skojarzenia redakcja nie odpowiada. Jest jeszcze jedna istotna zmienna na korzyść Urbana w zestawieniu ze Szłapką. W live czacie niezwykle pomocny jest internet, do którego dostępu Urban z oczywistych względów nie miał i organizował konferencję, by mydlić.
W latach P R L-u, w czasach komunistycznych, one, by, one były swoistą jakością, bo rząd, rządy komunistyczne w ogóle nie chciały udzielać żadnych informacji. W związku z tym Jerzy Urban tak czy owak na ówczesne czasy no, był jakąś taką, nazwijmy to, ciekawostką, zwłaszcza dla dziennikarzy zagranicznych, no, którzy mogli od czasu do czasu zadać mu pytanie. Natomiast powrót do modelu Jerzego Urbana w obecnych czasach naprawdę może się według mnie skończyć tylko katastrofą.
Szłapka ma dostęp do internetu i mówi,
No i będę starał się być oczywiście dostępny.
co inni z dostępem dość łatwo poddają weryfikacji. Z live czatowego wystąpienia dowiedzieliśmy się na przykład, że plan budowy C P K to kolejne opóźnienia na lata.
Inwestycja się rozpoczyna, ona już będzie działała, o ile się nie mylę, musiałbym to dokładnie sprawdzić, ale, ale w dwa tysiące dwudziestym, w dwa tysiące trzydziestym piątym roku.
Co najpierw ukazało się za pomocą internetowego wpisu kancelarii, by za chwilę zniknąć, dając kolejną przestrzeń do domysłów.
Albo rzecznik rządu nie jest jak zwykle zorientowany, albo budowa C P K będzie o kolejne lata opóźniona. Kompromitacja.
Jaki do diaska dwa tysiące trzydziesty piąty rok?
Czy Szłapka się wygadał? Czy realizuje niewdzięczną misję wrzutek z cyklu najbardziej niewygodne i karkołomny plan ocieplania wizerunku Tuska kosztem własnego?
Donald Tusk będzie dalej na Platformie X ogłaszał dobre wiadomości, to znaczy on sobie zarezerwuje, premier, y, takie, takie elementy dobre, on będzie jakiś, o jakichś dobrych faktach informował, natomiast no, rzecznik rządu będzie, weźmie na siebie już, nazwijmy to, bardziej kontrowersyjne i mniej chwalebne informacje, które będzie musiał przekazywać.
I tłumaczyć polityczny ogień podłożony pod wyborczy werdykt Polaków.
Anula pyta, kiedy prokuratura podejmie kroki w sprawie, w sprawie wyborów. Ym...
Tłumaczyć poczynania Giertycha, tłumaczyć destabilizację, tłumaczyć próbę wmówienia Polakom wyborczego fałszerstwa.
Dzisiaj guru tych manipulacji i takim liderem dla Koalicji Obywatelskiej stał się Roman Giertych, który w ramach realizacji swojego prywatnego interesu i walki o życie jest w stanie podpalić Polskę, jest w stanie zaangażować wszystkich ludzi z tej tak zwanej grupy Silni Razem.
No i to wszystko będzie tłumaczył Szłapka, który na końcówce live chat prosi.
Dajcie znać proszę w komentarzach, czy taka forma jest dla Was ok, czy możemy ją robić częściej, czy, czy coś, coś powinniśmy zmienić.
Może na początek odblokujcie komentarze. Michał Solarz, Republika.